Kochani, jadę sobie właśnie z Jarkiem, jak widzicie. No, my już wczoraj mieliśmy informację, że niestety turniej Best of the Best będzie przełożony najprawdopodobniej. Ta oficjalna informacja już poszła. Jarku, czy jesteś zadowolony z tego, że turniej będzie przełożony?
Nie, właśnie miałem już się wtrącić, że nie ukrywamy, że jesteśmy z tego faktu obydwoje zniesmaczeni, zażenowani i niezadowoleni, bo przygotowywaliśmy się
No niezadowoleni. I to mocno, mocno obydwoje.
mocno pełną parą.
Mimo tego, że teraz jesteśmy obydwoje tam przeziębieni i chorzy, to trenowaliśmy, nie zwalnialiśmy tempa ani na chwilę. Pik formy miał strzelić 8 grudnia, a tu wszystko będzie trzeba teraz zmieniać, bo nie wiadomo, kiedy będzie ta gala.
Bezalkoholowy Sylwester.
Bezalkoholowy Sylwester, święta bez ciasta. <laughs> Może uszka zjem chociaż, kurde, z barszczem.
Ja farsz.
Tak. <laughs> Także powiem wam, no nie jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek no jakby no nie mamy na to wpływu, prawda? No taki jest sport, coś tam chłopaki dostali kontuzji, no my swoje zrobiliśmy, myślimy, że daliśmy się 100% w przygotowaniach.
No, najlepsi z najlepszych w końcu, tak?
Dokładnie i ciśniemy.
Nieoficjalnie i wczoraj
Jedyne, co mnie martwi, to to, że jeżeli gala będzie w innym terminie, nie wiem jeszcze w jakim, czy za miesiąc, czy za dwa, to byleby nie było tak, że my któryś z nas wypadnie z powodu kontuzji potem, bo odpukać niemalowane, bo po prostu byłoby niefajnie z tego względu, że no my jesteśmy gotowi na to, co miało być teraz.
odpukać niemalowane. <laughs> Tak jest.
My jesteśmy gotowi, a no, że jest jak jest, to musimy to zaakceptować, chyba innego wyjścia nie mamy.
Ale oczywiście robimy dalej swoje, idziemy do przodu, tak jest.
Robimy swoje, ciśniemy, będziemy gotowi na inny termin, jaki nam dadzą. No ale nie ukrywamy, że no, zadowoleni nie jesteśmy, bo wiadomo, każdy się szykuje na coś, ma też jakieś inne plany dalsze, albo wcześniejsze miał też plany, które musiał zmieniać pod turniej.
A niektórzy się nie wywiązali po prostu z obietnicy, taka jest prawda.
No, tak jest i no i nic na to nie poradzimy.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. <laughs>
My robimy swoje, będziemy gotowi, aczkolwiek no nie jesteśmy zadowoleni. A teraz idziemy sobie wypełniać inne zadania z Jarkiem, obowiązki i tyle.
Obowiązki.
Pozdro dla was wszystkich. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Z chęcią pogadamy. Pozdro.
Pozdro.
Siemaneczko, już ten weekend nasz ziomek Tomek Fidzik-Łomnicki walczy na gali Octagon No Mercy 9 w Ostrowie Wielkopolskim.
Również na Zagłębiańskim Horror Show 3 walczy Adrian Aresz-Bosiński, Adrian Banan-Dudek, dwóch moich znajomych, którymi się przygotowywałem do walki na Fenie. Panowie, i wszyscy należymy do tej drużyny Octagon Team. Wiemy, że dacie mocne i dobre walki. Emocje na pewno będą gwarantowane.
Trzymamy mocno kciuki, liczymy na wasze zwycięstwa.
Wierzymy w wasz sukces.
Oby się było bez kontuzji. Pozdro!
Pozdro.
Siemaneczko. Mamy sobotę. Moje oczy powoli, powoli zaczynają wracać do żywych. Jakoś zaczynają wyglądać i mam nadzieję, że być może od poniedziałku już będę funkcjonował normalnie. Bo już tydzień czasu się męczę z zapaleniem spojówek, ale oczywiście trenuję cały czas. Tak naprawdę w ciągu tych 7 dni od tamtej niedzieli zrobiłem 10 jednostek treningowych. W czwartek, piątek zrobiłem tylko po jednej, a tak to codziennie dwie. Waga fajnie w dół idzie. Kondycja jest, wszystko jest, także to jest najważniejsze. Dzisiaj mam taki luz. Będę się tylko bawił moimi sprzętami, czyli Mediganem się będę rozbijał i Hypervoltem. Trzeba troszkę się zregenerować. No i co, a wieczorkiem dużo do oglądania, bo mamy dzisiaj 3 gale fajne. Na gali Ekstra Noc Wojowników walczy zawodnik naszego klubu Łukasz Szecówka w formule MMA. Kategoria 77 kg, walczy z zawodnikiem też typowo stójkowym. Także będzie ciekawa bitka. Niestety no nie mogłem jechać na tą galę ze względu też na to zapalenie spojówek między innymi. Dzień dobry, Lianko. Lila oczywiście jak zwykle w moim kadrze. To jest raz, no ale tam chłopaki jadą z Łukaszem i będą go wspierać. Co tam jadłaś? Także mam nadzieję, że Łukasz tam zrobi swoje i wygra ten pojedynek. Dzisiaj też mamy galę Octagon No Mercy 9 w Ostrowcu. Walczy mój były rywal Fidzik, także też trzymamy kciuki oczywiście za Fidzika. Walczy u siebie, więc taka dodatkowa presja, dodatkowe obciążenie, ale też <laughs> Lila, nie pokazuj zębów. Ale też oczywiście liczymy na to, że wygra. Walczy z chłopem, że tak powiem, swojej postury, wielkim chłopem ważącym ponad 100 kilo, więc będzie ciekawie. Na pewno będzie mocno ostro. No i jeszcze mamy Zagłębiowski Lila Horror Show. <coughs> Horror Show. Także też fajna gala, fajni zawodnicy się biją. Jestem ciekaw właśnie walki Aresa. Ach, Lila już mi duszę nie zakłada. Walki wieczoru. I oczywiście też trzymamy kciuki za zwycięstwo. No i także 3 gale do obejrzenia. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Mam nadzieję, że będą transmisje wszystkich z tych gal. Z Oktagonu będzie na pewno. Nie wiem jak z reszty, ale będę musiał chyba jechać na telewizorze, laptopie i tablecie, albo telefonie, tablecie i telewizorze, nie wiem jeszcze. Zobaczymy, co na to żona powie, że 3 gale naraz oglądam. Ale będzie trzeba to wszystko obejrzeć i trzymać kciuki za ekipę i przy okazji obejrzeć fajne walki. Ła, Lila! Popisywaczu mój mały. I myślę, że będzie fajna, fajna, fajna gala. No i tyle. A jutro zdam relację z tego, jak te gale się potoczyły, jakie były walki. Jak to wygrał. Mam nadzieję, że ta ekipa cała wygra. I trzymam za to kciuki. Pozderki.
Siemaneczko, ja zaczynam rozgrzewkę przed treningiem. Dzisiaj ze mną jest moja Lilunia, tak, Piona? Tak jest, Lila sobie ogląda baję, a tata będzie ćwiczył, tak? Tak jest, dobra, to ja się rozgrzewam. Bo będzie ostry trening, tak Lila? <laughs> Takie ćwiczenie.
Umiem mówić dookoła.
Dobrze.
No jedno. Czy na ziemi
Skapie mi pot.
zmęczyłeś się chyba.
Chyba trochę.
Tak.
Teraz tata będzie boksował. Trochę tu musi mieć miejsca.
Kim będzie?
Z tym też. To najpierw z tym chcesz.
To może.
To tak, z tym najpierw poboksuję. Patrz.
No. To się tak.
Dobrze sobie.
Tak.
Tak sobie zrobię. Patrz. O.
Ja też chcę.
No to boksuj.
Brzuś.
No to boksuj. Ty z jednej, ja z drugiej.
Ja umiem tylko szyjką.
Dobrze. No boksuj. Tata z jednej, ty z drugiej. Hop. Hop, hop.
Ja umiem tylko tak. To trzymać rączką, a ty tak.
Hop.
Widzisz? Tak.
Aha. Super. <laughs> Strzeliło. Dobra, uwaga, bo teraz mocniej będzie bił, to się odsuń.
Góra i dół, góra, dół. Dobra, uwaga, teraz będzie musiał boksować. Teraz będzie dzwonek dzwonił. Bam. No, potrenowane. Ja właśnie skończyłem trening. Cały trening dzisiaj ze mną była Lilianka. Też trochę poćwiczyła, prawda? Trochę baje oglądała, trochę ćwiczyła. No, a propos wczorajszych gal, no to Łukasz niestety Szycówka przegrał trójkątne duszenie rękoma po mocnej wymianie ciosów w stójce. Oczywiście nie widziałem tego, ale chłopaki zdali relację. No niestety taki sport. Fidzik przegrał, nie został dopuszczony do drugiej rundy, prawdopodobnie przez rozcięcia. Ostre też wymiany. Troszkę mi się zaważyło to kopnięcie w krocze, które dostał w połowie pierwszej rundy, gdzie widać tam było, że dość mocno dostał. I tak się dziwię, że w ogóle walczył dalej, ale pewnie dlatego, że był u siebie i chciał pokazać, że jest twardy. Aczkolwiek mógł wtedy troszkę odpuścić wymian dalszych, bo kto dostał mocno w krocze, to on wie, że to nie boli 2 minuty, tylko boli przynajmniej 10 minut się to odczuwa. Ale cóż no, kolejne doświadczenie dla niego, a chłop był do zrobienia spokojnie. No i tyle. Zagłębiowskiego Horror Show nie oglądałem, bo no nie miałem transmisji. Wiem, że tam Ares wygrał na punkty, nie wiem jak reszta. No i tyle. Kolejne gale za nami. Ja trenuję dalej, oczy powoli coraz lepsze, jeszcze mam przekrwione. Jeszcze troszkę mi ropieją, ale to już jest bliżej, bliżej końca choroby, także <clears throat> mam nadzieję, że się pozbieram. Cisnę dalej, czekam na termin Best of the Best i będę gotowy. Pozdro. Dobra, Lilianko, idziemy na obiadek, co? No to poczekaj na mnie trochę, już poleciała. Słuchajcie, jak ktoś mi jeszcze raz powie, że nie ma warunków do trenowania, to go wyśmieję. To niech przyjdzie do mnie, dam mu worek bokserski, mam ich w nadmiarze. Niech sobie go powiesi, łop, i trenuje. Liczą się chęci, prawda, Lila?
Prawda.
No właśnie, liczą się tylko i wyłącznie chęci, kawałek miejsca, parę jakichś sprzętów typu hantle, krążki, jakaś sztanga.
Tym się uderzyło.
Uderzyła się o ścianę, no ładnie. Oj, dziubo moja. Dobra, idziemy na obiad. Pa, pa!
Pa, pa.